W tej serii skupimy się na największych wrogach motocyklistów, którzy atakują znienacka i są wyjątkowo wredni.
Jak ninja.
Jak ninja.
Jak ninja gwiazdki. Gwiazdki mają 5 ramion i będzie 5 atakujących.
A może być więcej.
Aha. No dobra.
Numer 1. Shimmy. O tym chodzą legendy, wiele osób o tym słyszało, część doświadczyła. Jest kilka przykładów, skąd się bierze coś takiego, ale najpierw wyjaśnimy, co to w ogóle jest.
No, shimmy to są harmoniczne drgania kierownicy w lewo i w prawo, kiedy się koło próbuje ustabilizować, no to jest w skrócie.
Wpadanie przedniego koła w bardzo niebezpieczne wibracje, które się przenoszą na kierownicę i tutaj wrzucamy Wam przykładowe wideo z efektem shimmy. Shimmy może być delikatne, że kiera tak nam zaczyna lekko latać, ale może być też straszne. Będzie kiera od obojnika do obojnika.
Czyli w taki sposób, tak? Jedzie koło, próbuje się ułożyć na ulicy i uderza w jedną i w drugą stronę.
Tak jest. Mamy trzy główne powody, to nie są jedyne, ale to są główne, najczęściej spotykane powody. Pierwsze to jest przejazd przez nierówność z dużą prędkością. Drugi to na przykład kiedy schodzimy z gumy i przednie koło obraca się już znacznie wolniej niż tylne koło.
Albo uderza o ziemię pod innym kątem, tak? To znaczy, że nie idzie równo, tylko pod pewnym kątem.
Tak, albo uderzy właśnie, będziemy mieli lekko skrzywioną kierę, uderzy nierówno, może dojść do shimmy. I trzecie to jest gwałtowne hamowanie i zgubienie przyczepności przedniego koła. To są najczęstsze powody, na które większość my mamy wpływ praktycznie, bo to my decydujemy, jak jedziemy. Natomiast bardzo rzadko, ale czasami także zdarza się, że przy powtarzającym się często shimmy, na przykład kiedy jedziemy swoim motocyklem i zawsze wpada w rezonans właśnie przy określonej prędkości, wtedy jest szansa, że może być coś nie tak z naszą oponą, coś nie tak z felgą, na przykład może być krzywa, może mieć bicie i czasem już najrzadziej na przykład mogą mieć na to wpływ odważniki na końcówkach kierownicy.
Krzywa. Mhm. A jaki mogą mieć wpływ? Bo odważniki właśnie się zakłada dlatego, żeby kierownica troszeczkę ciężej pracowała i żeby miała ustrzegać teoretycznie przed...
Teoretycznie tak. Ja nawet jeździłem bez albo z jednym, tylko nigdy nie czułem negatywnej różnicy na ten temat, natomiast jeżeli to nie jest to, to może być jeden z trzecich, ale to już najrzadszych, dlatego powiedziałem najrzadszych powodów, nie? Bo dużo częściej spotykamy się, że jest coś nie tak z oponą lub z felgą. Niektórzy narzekają, że R6 strasznie lubią shimmy, także wpadają w to non-stop, wystarczy, że pojedziesz po buki do Biedronki i po drodze masz trzy razy złapiesz shimmy, tak?
Mhm.
To wynika z tego powodu, że kiedy osiąga moc maksymalną R6 tuż przed odcięciem, delikatnie podnosi się koło dosłownie na 2-3 cm. Ty tego tak bardzo nie czujesz, bo to nie jest tak, że lecisz na gumę, tylko właśnie delikatnie się podnosi, natomiast koło już nie dotyka lub odbija się lekko od asfaltu, kierownica robi się bardzo lekka, lekka nierówność i może właśnie wpaść w te drgania.
Przy mocnym, rzeczywiście przy wyruszaniu i przy mocnym odciążeniu, nawet nie chodzi o podnoszenie koła, tylko kiedy mocno są odciążone Przednie zawieszenie, kiedy jest, to rzeczywiście ta kierownica bardzo łatwo wpada w drgania. Natomiast nigdy nie były to tak groźne shimmy, które decydowały o czymkolwiek. Natomiast przeciwdziałam temu amortyzatorem skrętu. A, opowiedz w ogóle shimmy. A skąd się wzięła nazwa? Kojarzysz? Wiesz dlaczego? Shimmy? Co to za nazwa? Shimmy?
A shimmy, że trzęsą tyłkami te dziewczyny, nie?
Shake it shimmy?
Shaking, shaking.
Shaking shimmy shimmy. Bo to shimmy dobrze było.
Shimmy shimmy to jest taniec w ogóle. Shimmy shimmy.
Shimmy shimmy? No to może to, bo to jest właśnie od tańczenia. Shimmy, shimmy.
Od tańczenia, no.
Dużo dupeczką tam shimmy.
Jak wpiszesz shimmy na YouTubie, to najpierw wyjdą ci laski, nie?
A shimmy? Shimmy shimmy?
Które się tak trzęsą, a dopiero później motocykle.
A? A? Ej, to może napisz, jak się pisze shimmy.
Ja osobiście doświadczyłem dwóch z tych rodzajów. Przejazd przez nierówność, na przykład tory. Nie chodzi mi o tory tramwajowe, tylko takie normalne tory, gdzie jest mnóstwo, przecinają drogi krajowe. Miałem kiedyś głupi pomysł, żeby ścigać się z pewną BM-ką i ja przeleciałem z prędkością powiedzmy dużo więcej niż dozwoloną przez takie tory i to sprawiło, że musiałem swój kombinezon wyprać ponownie. <laughs> Natomiast na szczęście nic więcej się nie stało, ale shimmy było już dosyć konkretne, nie? Teoretycznie, kiedy wpadniemy w shimmy, co robić? Teoretycznie, Księga ulicy mówi jasno. W momencie, kiedy wpadniemy w shimmy, kiera zacznie agresywnie nas atakować, powinniśmy rozluźnić uchwyt, tak żeby motocykl nastawić drugi policzek, tak żeby motocykl sam z tego wyszedł, ponieważ koło będzie chciało się ustabilizować i wyjść z tego równo.
Nadstawić drugi policzek.
Niektórzy mówią, żeby dodać trochę gazu i on też wyjdzie. Natomiast w praktyce, kiedy dojdzie do tego, że te shimmy jest mocne, że to nie jest tam delikatne drganie, ale bardzo mocne shimmy, w praktyce każdy z nas jest zesrany. Jeżeli nie jesteś Marquezem, to jesteś zesrany. I najgorsze, co możemy zrobić, to jest usztywnienie ramion, próba zawładnięcia nad tą kierownicą swoją własną siłą. W tym momencie przenosimy drganie nie tylko z przedniego zawieszenia, ale także przenosimy na tył motocykla i w tym momencie cały motocykl staje się bardzo mocno niestabilny i bardzo często dochodzi do tego, że nas wyrzuca z siodła. I teraz mówimy w przypadku, kiedy to się już stanie. Natomiast jest prosty sposób, jest kilka sposobów na to, aby to rozwiązać. Nie dopuścić do tego, o, nie tyle rozwiązać, ale nie dopuścić do tego i pierwszym z nich jest, tak jak mówiłeś, amortyzator skrętu. Kiedyś, jak to w Polsce się mówiło, tłumik drgań.
No bo w sumie to rzeczywiście tak jest, tłumik drgani. To jest chyba nawet bardziej prawidłowa nazwa, bo dokładnie to robi. Tłumik drgania harmoniczny z koła. Mamy kilka ustawień, czyli jego twardość. Zamocowany jest do kierownicy w taki sposób, że utwardza możliwość skręcania kierownicą. To znaczy, że jeżeli mocno ją przekręcimy, amortyzator zaczyna blokować, te oleje przelatują przez jakieś tam
Żeś to
No.
Nie wchodź w szczegóły.
Dobra, nie wchodząc w szczegóły, amortyzator skrętu powoduje, że jest nam ciężej skręcać kierownicą. Możemy go utwardzić, to znaczy, że jeszcze ciężej będziemy skręcali lub rozluźnić, wtedy troszeczkę łatwiej działa kierownica. Stosuje się to wtedy, kiedy na przykład mamy bardzo dużo prostych, jedziemy po prostej drodze, raczej utwardzamy. Przy szybszych prędkościach, przy wyższych prędkościach, przy szybszych torach, dłuższych, to stosuję raczej twardsze ustawienie. Kiedy jadę po krętej drodze, raczej zmniejszam tą twardość i żebym mógł sobie swobodnie, nie męczyć się.
Tak, im większa prędkość, tym twardziej, im mniejsza prędkość, tym lżej, żeby łatwiej było manewrować. On jest montowany w taki sposób, że jest montowany do kierownicy i do ramy. Niektóre motocykle mają to u góry, widać na wierzchu, niektóre mają to niżej, na dole.
Amortyzatory skrętu, jeszcze jest wiele typów amortyzatorów skrętu, dlatego że są takie typowe amortyzatory, jak są zwane, ale także są cyfrowe, żelowe, które gdzieś same dostosowują się do warunków jazdy.
Olejowe. Tak. Do prędkości nawet. One się utwardzają.
Do prędkości.
Im szybciej jedziesz, tym są twardsze.
Honda tego typu urząd.
Honda to wprowadziła chociażby w Fireblade 1000RR z 2004 roku.
Tak, bardzo dawno. Mhm.
Wtedy już, czyli no w zasadzie ponad dekadę temu już Honda coś takiego zrobiła i tutaj na początku mieli trochę problem, że jak chłopaki zaczęli jechać na gumie i osiągali dosyć wysoką prędkość, on już się utwardzał, a przy opadaniu okazało się, że mają skręconą kierę i ciężko im było powrócić, nie? Ale to już jest osobny temat. Jeżeli chodzi o koszt takiego amortyzatora skrętu, zresztą trzeba też powiedzieć, że nie każdy motocykl potrzebuje, bo na przykład przy 600-kach takich mało sportowych rzadziej, zdecydowanie rzadziej to występuje. Natomiast jak ktoś chce, to jak najbardziej. W motocyklach, które mają powyżej 150 mocy, jeżeli nie ma takiego czegoś, to ja bym na pewno siebie zamontował.
Tendencja do wpadania w shimmy zależy od kąta ustawienia główki kierownicy. No, motocykle sportowe są bardziej agresywne, mają troszeczkę bardziej prosto skierowane kiery w dół, pionowo. Natomiast motocykle takie drogowe są troszeczkę bardziej wyciągnięte. Tam jest mniejsze prawdopodobieństwo, że motocykl wpadnie w shimmy.
Tak. Natomiast jeżeli się zdecydujemy przeciwdziałać, czyli kupić taki amortyzator skrętu lub naprawić swoją felgę, <laughs> to w przypadku amortyzatora skrętu jest to wydatek rzędu używki oryginalnych firm. Możemy kupić między 600 a 1000 zł, natomiast jeżeli byśmy chcieli jakiś właśnie dedykowany, firmowy, dobry amortyzator skrętu, to od 2000 w górę.
I jeszcze mamy do dyspozycji oczywiście opcję azjatycką. Możemy sobie zamówić na jakimś eBayu czy innym sklepie z Chin. Wtedy ceny wahają się od 60-80 dolarów za sztukę. Także to działa, ja akurat taki mam i nie narzekam, no działa tak jak spełnia swoją rolę, o, może w ten sposób. Jedyna sprawa jest taka, że rzeczywiście przy zakupie firmowych oczywiście mamy dużo wyższą jakość urządzeń. Na pewno Są trwalsze i dłużej nam posłużą. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że tak jak każdy amortyzator, amortyzator skrętu także potrzebuje serwisu. Trzeba wymieniać w nim olej, trzeba go serwisować, trzeba o niego dbać.
Uszczelniacze.
Uszczelniacze. Ja zdecydowałem się na chiński właśnie z tego powodu, że teoretycznie nie trzeba o niego dbać, bo jego cena jest taka, że możesz kupić 3-4 w cenie jednego dużego, tak więc po prostu nawet nie serwisuję, montuję następny.
Tak niska, że jak się zepsuje, kupisz drugi.
Sezon 2 przejeżdżę, zamontuję następny i już.
No i tyle.
No i tyle.
A tutaj wrzucamy wam przykładowe wideo z efektem shimmy.
I efektem jojo. <laughs>
I efektem jojo. Jojo to ty masz.
Dobra.
No i co? I proste było?
Tak, no przecież piękne, Jezu.